Wyróżnienie, tytuł honorowy przyznawany raz w roku dla ludzi jakoś zasłużonych dla naszego miasta, dla regionu. I ten tytuł właściwie już po raz dziewiąty był przyznawany. W tym roku otrzymało ten tytuł 6 osób, dwa zespoły, jeden naukowo-badawczy z Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej, z nauk przyrodniczych, z biochemii konkretniej. My dwaj, profesor Jerzy Święch z Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej i ja, głównie za to, że przygotowaliśmy wspólnie wydanie krytyczne dzieł wszystkich pism, wszystkich Józefa Czechowicza. Trudniejszy jest na przykład Norwid, nad którym pracujemy już ponad 30 lat. Dopiero 4 tomy wyszły, a planowane jest 18. Czechowicz to mniejsza objętościowo twórczość, bo zmieści się wszystko, co napisał w 10 tomach. Wszystkie rzeczy. Poza tym ułatwienie ogromne to jest muzeum jego imienia na ulicy Złotej w Lublinie, w którym zgromadzono większość dokumentacji rękopiśmiennej poety. No oczywiście trzeba było też tu i ówdzie sprawdzać różne rzeczy. Warszawa, Wrocław, okolice Warszawy, także w innych bibliotekach lubelskich. Ale ten materiał nie jest bardzo tak rozproszony jak na przykład pisma Norwida, że nie wspomnę też innych naszych wielkich pisarzy. To duża i zaszczytna, tak wydaje mi się, robota. Pracować nad dobrą poezją to jest sama radość.